Lubię pomagać, a to jest pomoc. Dając tą gazetę się pomaga ludziom potrzebującym. Jak już rozdawać, to rzeczy, które dadzą przy, przy, przyjemność, radość, no i pomoc, bo tu przede wszystkim pomoc jest dla tych ludzi, którzy potrzebują. No usta się same otwierają, podając osobom, które widzę, że które potrzebują tego. Bo to wzrokowo też się wizualnie widzi, że która nawet rękę wyciąga, już wizualnie widzi, bo
Dzień dobry, chce Pani poczytać? Proszę bardzo, bardzo dziękuję. Ja myślę, że tam jakiś tam się znajdzie, że który tam przekaże ten jeden procent na tych dzieci biednych, na tych chorych.
Pani da jeszcze z jedną.
Proszę bardzo. Mówię, dzień dobry, proszę gazetkę do poczytania. Dziękuję. Idę dalej. Chętnie biorą. Bardzo chętnie biorą do poczytania. Nie, jeszcze nie czytałam, ale jedną se zostawię i w Caritasie będę czytać, bo będę miała wolnej chwili. Nie wszyscy jednakowo, no ci mówią, że, że dobra taka gazetka poczytać i, i wiedzą, co, jaki tam procent dać na, na, na jakiś zakład, na dzieci. Czy na szpital, czy na dzieci. To są takie, niektórzy, ale nie, nie wszyscy, nie wszyscy.
panem Józkiem, pracownikiem notabene, który na urlopie jest teraz. To też żeśmy taki mały pobili rekord. dwadzieścia minut chyba.
Każdy chętnie weźmie, już zaraz czyta. Także chętni są ludzie.